Upadki, które zakończyły żużlową karierę. W historii żużla nie brakuje sytuacji, kiedy obiecujący zawodnicy musieli przedwcześnie kończyć ze ściganiem na skutek urazów, a niektóre z nich doprowadziły do poważnych konsekwencji. Darcy Ward. To najbardziej jaskrawy przykład żużlowca, który miał zadatki na bycie najlepszym, ale niestety nie było mu to dane. Australijczyk w meczu z G K M-em Grudziądz w dwa tysiące piętnastym roku zahaczył około Artioma Łaguty, przekoziołkował i uderzył w płot na prostej. Wstępne diagnozy mówiły o przerwaniu rdzenia kręgowego, a później potwierdzono tę przykrą informację. Darcy usiadł na wózku inwalidzkim, a jego kariera została brutalnie zakończona. Andrzej Szymański. Jako dwudziestotrzylatek uległ fatalnemu wypadkowi na torze w Rybniku. dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące pierwszego roku to data, którą Andrzej zapamięta do końca życia, chociaż niczego z samego momentu wypadku nie pamięta. Nie znalazłem nagrania z tamtego wypadku, ale mogło to wyglądać coś jak wypadek Darcy'ego Warda, który widzieliście przed chwilą. Jedyną nadzieją jest fakt, że rdzeń kręgowy nie został przerwany, ale uszkodzony, co daje jakieś nadzieje. Więcej o sprawie Andrzeja mówiłem już na kanale. Krzysztof Cegielski. trzeciego czerwca dwa tysiące trzeciego roku w meczu szwedzkiej ligi pomiędzy Vetlandą a Hallstavikiem upadł w fatalny sposób. Do tego w jego plecy uderzył motocykl. Spowodowało to uszkodzenie kręgu C dwanaście i jego obrót o sto osiemdziesiąt stopni. Do tego przebite płuco i złamane żebra. Krzysztof usiadł na wózku inwalidzkim. Diagnoza lekarzy mówiła, że raczej już nigdy nie wstanie na nogi, ale dzięki wielkiej determinacji nie tylko stanął na nogi, chociażby przed ołtarzem, ale również wrócił na motocykl, oczywiście symbolicznie. Cegielski śmieje się, że przynajmniej teraz nikt mu nie zasłania, kiedy ogląda zawody. Obecnie występuje jako ekspert w telewizji Canal Plus. Kamil Cieślar, pochodzący z Rybnika zawodnik włókniarza, który dziewiątego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku w wieku osiemnastu lat brał udział w wypadku na tymże torze pod Jasną Górą. Kamil chciał ominąć kolegę, który upadł na tor. Pojechał w bandę, ale po upadku nakazał swoim mechanikom, żeby szykowali motor do powtórki. Niestety po jakimś czasie pojawił się ból w klatce piersiowej i pomimo tego, że po samym wypadku Cieślar chodził bez problemu, to zaczął tracić czucie w nogach. Diagnoza była taka: uraz rdzenia kręgowego. Zresztą sam Kamil uznał potem, że doszło do zaniedbania ze strony lekarzy. Gdyby wcześniej go zoperowali, usunęli krwiaka, jaki pojawił się na rdzeniu kręgowym, to były żużlowiec jest przekonany, że dziś poruszałby się o własnych nogach. Jaka jest prawda, ciężko powiedzieć, ale to dowodzi, że nawet z pozoru niegroźnie wyglądające wypadki mogą nieść za sobą bardzo złe konsekwencje. Paweł Zmarzlik. Starszy, a zarazem mniej utytułowany od swojego brata Bartosza. Niektórzy nie wiedzą, ale mało brakowało, a przez jego wypadek nie mielibyśmy okazji podziwiać polskiego pięciokrotnego mistrza świata. Straszny wypadek z udziałem Pawła miał miejsce w Bydgoszczy na zawodach Srebrnego Kasku. Zawodnik nie czuł bólu, a lekarze nie mieli dobrych wieści. Przed operacją Zmarzlik dowiedział się, że ma złamany kręgosłup w trzech miejscach i jest szansa, że już nie wstanie na nogi. Okazało się inaczej i Paweł wrócił do żużla, ale na krótko. Jego kariera zakończyła się rok później. Obecnie działa w teamie swojego młodszego brata.
Piotr Pawlicki senior, ojciec Piotra i Przemysława, przez całą karierę reprezentujący Unię Leszno. Ta zakończyła się dla niego przedwcześnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy podczas zawodów M P P K w wyniku wypadku uszkodził nerwy oraz rdzeń kręgowy. Stracił też dwa kręgi lędźwiowe. Sam wypadek nie wyglądał jakoś strasznie, wręcz powiedzielibyśmy, że dzisiaj po takim wypadku zawodnik wstałby nienaruszony. Ale wtedy w dziewięćdziesiątym drugim roku pan Piotr uderzył w słupek od ogrodzenia i skutki były opłakane. Co ciekawe, w dwa tysiące czternastym dzięki żmudnej rehabilitacji Piotr Pawlicki senior wrócił na tor i symbolicznie pościgał się ze swoimi synami.